No dobra. Mm, Okej. Zobaczę tylko, czy jest mikro. Dobra. Wszystko działa. No dobra. Mm, to cześć, siemanko, z tej strony ja. Y, dzisiaj live'ik. Ogólnie to ym, grałem sobie poza live'em, bo był jeszcze live wczoraj, co mówiłem, że będzie na odcinku. Y, ale no niestety no nie udało się, no nikt niestety nie obejrzał tego. Ym, no ale tam umarłem, lecz później zdobyłem rzeczy i popatrzcie. Tak, mamy bambusa, pościnałem go troszeczkę, trzynaście mamy. No, y, mamy co jeszcze? Mamy trzciny trochę, y, żelazny mieczyk, siekierkę, bo tutaj zrobiłem, musiałem zrobić sobie, y, bo właśnie z-, zaginęło. I tak, przeprowadziłem owce, już nawet sobie dałem barwniki, bo tutaj te, z tego sobie pyk zrobię taki barwnik z mlecza i, i z tego kwiatuszka. Ym, no, więc to mi się udało ogarnąć. Y, co zrobiłem? Nic chyba nie robiłem poza... A nie, y, właśnie sprowadziłem te owce poza live'em, ale tak to wszystko chyba było robione na live, więc... No. Ym, więc tak to się mniej więcej prezentuje. Czekajcie, bo mi wyjął pamięć live'a. Nie mogę tam, nie mogę patrzeć. Elo, y, cześć, y, mister Kociak. E, no, oczywiście, jak ktoś wbił i ma znajomych, którzy też lubią Minecrafta, to zapraszam do poinformowania ich, bo y, lecimy najpierw po sto subskrypcji, bo nam bardzo szybko się rozwija kanał, później po tysiąc, a później po sto tysięcy, później po kwadratową masakrę. O Boże. Okej. Okay. Um, no i co jeszcze? No. E, możemy się teraz zająć bardziej e, tworzeniem portalu do Netheru i zdobyciem kwarcu.
Ponieważ chciałbym zrobić tą automatyczną farmę bambusa, lecz do tego potrzebny mi jest y, po pierwsze kwarc, a po drugie y, tego lepkie pistony, więc troszeczkę będziemy musieli się dochodzić. Ale okej, bierzemy to. E, trzy sztabki żelaza. Ostatnio chyba nam trzy sztabki zostały, więc... Hmm, tak, ostatnie trzy, tak, więc cztery tak będziemy musieli chyba troszeczkę nakopać. Weźmy sobie może wodę. Ryzykuję trochę, że biorę ten kilof, czy tak, czy tak, ale no jakoś trzeba to zdobyć. Eee, no. Śmieszna sprawa z tymi drzwiami. W ogóle to jest niesamowite. Mhm. Jutro może się pojawi odcinek z godzinnego kopania. Zaczynam. Live z godzinnego kopania. Um, tylko z godzinnego, nie z dwugodzinnego, bo myślałem, że zrobię dwugodzinne, ale jednak no nie udało mi się tego zrealizować, więc z godzinnego kopania. Z godzinnego kopania. Jest zapis. <laughs> To fajnie, fajnie. No. Mm, ogólnie to właśnie, jak, jak mówiłem, jutro będzie może właśnie taki live sobie na spokojnie, godzinne kopania. Mam nadzieję, że już będziemy mieli wtedy na spokojnie deksowy secik. <laughs> Marzenia. No dobra, troszeczkę tej e, tego obsydianu się zrobiło. Mm, laguje mi strasznie Minecraft przez tego live'a. Aha, nie zabrałem wody? Czemu nie zabrałem wody? Nie wiem. Dobra, czy pod tym tak jest lawa? Chodziło mi bardziej, żeby tutaj wyleć, żeby... O, pięknie. Pięknie. Yy, no. I sobie tak teraz nakopiemy. Poczekajcie, ile jest do netheru? Raz, no trochę jest do netheru. Hmm? No, dziękuję. Yy, raz, dwa. Yy, raz, dwa, trzy, cztery. No, mo, mo, może tak, może tak. <laughs> Mm, ile było obsydianu na y, tego? Na... No jak to się nazywa? Na portal. Mi się, ja pamiętam, że około dwunastu obsydianu, prawda? Ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, to będzie czternaście obsydianu chyba potrzebuję, boż to będzie trochę kopania. Ten obsydian, dobra. Mm.
Yy, ile to mówiłem, że będzie? O, dzień dobry, trzecia osoba. <laughs> No. Kupimy sobie obsydian. Proszę. No i spalił się. Serio potem jest jeszcze... O, już myślałem, że potem będzie jeszcze lewo. No, zrobiłem sobie portal do Netheru, jeszcze przypomnę plan. Zrobiłem sobie portal do Netheru. Później idziemy po kwarc, a później idziemy skaucić bagno jakieś. Więc taki mam plan na razie. Okej. Teraz szybko pyk, pyk. Ile mam? Sześć. Mm. Jak ktoś mi przypomni, ile mamy obsydianu na portal, to może będzie krócej. Bo ja, ja pamiętam, że długo się bardzo kopało. Nie, źle się wylało, źle się wylała woda. No, co jest z tą wodą? Dziękuję. Wreszcie się wylała dobrze. Okej. Okay. Ja pamiętam, że czternaście się chyba robiło. Dobrze, dobrze pamiętam? Z czternaście się chyba... Ej, może zrobimy tak, że... Tak, że będzie też survival z widzami. Mogę ogarnąć serwer. A czy mógłbym to zrobić? Yy... Tylko no po prostu będę musiał na niego codziennie wchodzić. Ro- rozumiesz, żebym musiał być takim jakby królem tego serwera, czy będę codziennie wchodził? Znaczy ogólnie byśmy mogli to zrobić. Do, dobry plan, dobry plan. Zobaczymy. Czekaj, chwila. Dobra. Mm. Jestem już. Yy, moglibyśmy tak zrobić. Serio, moglibyśmy tak zrobić. Yy, dobrze. Ja już wrócę do kopania. No to że kombinujesz, no. Serio, okej. Okay. Tylko, no mówię, trzeba yy, też...